Siemano. Zaczynamy dalsze składanie. Ale żeby tu składać, muszę tu trochę jeszcze doczyścić, bo tu zbiornik zaraz wleci. Tłumik tutaj z kolektorem. I to chyba będzie na tyle. A, rozrusznik chyba też wrzucę. Tam od spodu te blaszki, to wszystko. No ale muszę tu doczyścić, także biorę się za czyszczenie. Smarowanie i czyszczenie. Mamy już tutaj tego żelu. Zaraz tu smaruję. Co widać. Ten brud jeszcze, tę farbę. I będziemy czyścić. Dobra, kończymy na dzisiaj akcję. Trochę poczyszczone. Wiadomo, nie jest idealnie, ale sporo już przejrzało. Teraz jak wyschnie ten żel, to jutro sprężonym powietrzem też ładnie odchodzi, bo już ta farba się tak zeschnie, zważy i ładnie odchodzi. Został już tutaj tłumik przykręcony na zicher. I co, jak tutaj będzie złożona skrzynia do końca, to wyjedzie na zewnątrz, umyjemy go jeszcze raz i wtedy już bierzemy się za malowanie. O, tutaj jeszcze można skrobnąć. Tu jeszcze pod skrzynią jeszcze zostało, to na jutro już trochę skrobania i elegancko. Coś z tego będzie. Że wszystko co na siwo, to będzie już zamontowane. Oprócz skrzynek tutaj na akumulatory. One zostaną później zamontowane. Dobra. Uciekam, widzimy się jutro. No i dobra. Tyle udało się tutaj dziś zdziałać. Wszystko działa. Tutaj też.
Jest przykryte, pasuje. Te wodziki tam, te tutaj wszystkie nity trzeba było na wszystkich czterech. Były poprawione nity. Znaczy wymienione, nie poprawione. Stare, odwiercone, zanitowane na nowo. I pasuje, jest teraz tam sztywno, bo już tam wszystko się lirało. A już tyle robimy, więc trzeba było to usztywnić. Oleju na razie nie lejemy, bo musimy mieć podłączony cały tutaj układ hydrauliczny, w sensie tutaj do tura, żeby można było nalać olej. Teraz tam jest odkręcone od pompy węże, no i by nam wyleciał, tak? Dlatego też nie lejemy, no. Jeszcze za chwilę odpalę sobie sprężarkę, to tutaj odmucham, co wczoraj skrobaliśmy. I to będzie dziś na tyle. Teraz czekam za tymi blaszkami jeszcze tutaj. Tak jak mówiłem, widz mi tutaj dorobił. Mają przyjść już po niedzieli. Je zamontujemy. Tutaj zatknę sobie te otwory. Wyjadę na mycie. Umyję. I zaś dokładam zbiornik. Tą imitację obciążnika i będę malował. Ściągam koła i będzie malunek. Tutaj jeszcze do koła właśnie trzeba zajrzeć do tej piasty. I też tutaj był luz. Znaczy jest. Dokręcić czy co tam, zobaczyć, co ją tam boli. Także w kolejnych odcinkach już coraz bliżej do malowania. Wyczekujcie. Wkrótce będziemy psikać. Na podkład najpierw, później na kolor. Także do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i na razie. Cześć!